Cześć, siemanko, widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek z Brawl Stars, jak otwieram wszystkie prezenty na święta, więc lecimy. Pierwszy prezent. To legendarny pierwszy prezent! Uuu, nowy zadymiarz Clancy. Teraz drugi. Drugi to jest epicki. Dostaliśmy spray świąteczny. Trzeci to jest bardzo rzadki. Czwarty znowu legendarny. Skin świąteczny. Bardzo rzadki. Rzadki. Znowu rzadki. Mityczny. Pierwszy raz mityczny. Nowa postać.
I go now.
Znowu rzadki. Znowu rzadki. Mityczny. I postać nowa.
No rest for the wicked.
Legendarny! Trzeci raz legendarny. Znowu skin świąteczny.
Another day.
Rzadki. Cztery prezenty zostały. Trzy. Dwa. O, świąteczna emotka i ostatni prezent. Chyba, albo przedostatni. Mityczny. Skin do Dynamike'a świąteczny. O, ale dużo rzeczy dostaliśmy, widzowie. Uuu, i tu jest jakieś codzienne podarunki. Loguj się codziennie przez 8 dni, aby otrzymać podarunek. Pierwszy Star Drop to bardzo rzadki. Uuu, jest Pizza Planet. Otwiera się za 7 dni dopiero będzie. Teraz zobaczmy, co dostaliśmy. Wszystkie rzeczy. Trzy postacie.
Old Gale's still got it. <laughs> I am teaching, but you are not learning. Peach, peach, peach.
I skiny, zobaczmy wszystkie. Do Franka był. Do Dynamike'a na pewno był też.
Down the mine.
Całkiem fajny. I do kogo był jeszcze? I chyba to wszystkie. A nie, jeszcze do Griffa był. Poszukajmy.
O, dobra, tu mam Griffa.
Ding, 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 ding.
I dobra, przetestujemy każdego skina. Trzy świąteczne skiny wylosowałem.
Oh, another customer!
U, borówkami chyba strzela, czy bombkami? Bombkami strzela, bardzo fajne. A jego ult. U, gwiazdeczki mega ładne. Dobra, zobaczmy kolejnego skina.
To infinity and beyond!
Dobra, przetestujmy. Dawaj, zobaczmy. Chyba spadają rzeczy z choinki. Tak to wygląda. Wygląda według mnie jak zwykły atak. Ten jakby był bez skina. Tylko że wylatują bombki z tego ataku. No bardzo fajny. I trzeci skin to Dynamike'a.
Who wants some TNT? I've got a short fuse!
No mega fajnie mega wygląda. Dobra, i to chyba wszystkie skiny. Ale nie jestem pewien. Zobaczmy. W katalogu. Tak, to wszystkie. Ten, ten, ten i tego to już miałem. I emotki zobaczmy. Ten. Tego, ten już miałem. Tego od Dynamike'a. Ten od Franka. Od Griffa. Tego wylosowałem. I jeszcze spray był jakiś. Weźmy zamiast tego serduszka. U. O, ten spray, bardzo fajny. Ładnie wygląda według mnie. I w sklepie jest hiper... Uuu, trzy darmowe prezenty. I skiny są do kupienia. Te świąteczne skiny są. Bardzo chciałbym mieć tego skina. Mega ładny jest według mnie.
Yeah!
Dobra, i otwórzmy na początku hiperdoładowanie i ten spray. Fajny. I hiperdoładowanie. Dobra. Otwieram. Do Greya. No fajnie. I trzy losowe prezenty. Bardzo bym chciał, żeby były legendarny znowu. Jaki prezent? Bardzo rzadki. Epicki. Emotka. I ostatni. No rzadki. Trochę szkoda. No ale trudno. Dobra, wyjdźmy ze sklepu. To jest jakiś salon gier. Konkursy w salonie gier. Otwarcie już wkrótce. Co to jest? Dobra, zagrajmy sobie tutaj, gdzie jest Clancy, to zagrajmy sobie Clancy. Trochę sobie ulepszymy go.
Clancy is the name. Going full lobster is the just a battle. It's the Crustacean Crusade. Pinch them into submission.
Kurczę, zginąłem. Ale Pam jeszcze przyjmuję.
Armed and ready for carnage. Feline Salad.
Dobra, wygraliśmy. Już mam w ogóle wszystkie epickich, mam wszystkich epickich zadymiarzy i teraz brakuje mi mitycznych i trzech legendarnych. To zagrajmy sobie świątecznymi skinami
You just had to refuse my final discount on selected items.
na solo.
Everything's for sale. Get out of my shop!
No jest dwustronnie. No i niestety przegrałem. Dobra, zagrajmy jeszcze Dynamajkiem. Dobra, widzowie. No i niestety przegrałem. Zagrajmy jeszcze Frankiem. Dobra, i zagrajmy. Dobra, pozbyliśmy się Chestera.
Dawaj tu. Bella rozwalamy. Chyba Jessie jeszcze została. Musimy ją zamrozić i gadżetem. No i wygraliśmy. I widzowie, dajcie łapkę w górę, jeśli filmik wam się podobał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku na tym kanale. Wesołych świąt!